Poniedziałek, 8 kwietnia, na zegarach 5:59. Mówimy Państwu dzień dobry w nowej, powyborczej rzeczywistości. Zapraszamy na program Polska Wybrała, czyli specjalne wydanie Nowego Dnia z Polsat News. Jesteśmy z Państwem przez najbliższe godziny w składzie Karolina Soczewka.
Bartosz Kwiatek, dzień dobry i proszę być z nami przez najbliższe godziny.
I Michał Stela, dzień dobry. Przez te kilka najbliższych godzin emocji na pewno nie zabraknie, bo część wyników jest naprawdę zaskakująca.
W wielu miejscach Polacy już zdecydowali, w innych rozstrzygnięcie wyborów samorządowych przyniesie dopiero druga tura.
Dogrywka za 2 tygodnie, ale ta mapa pokazuje, co już wiemy, jaki jest podział 10 do 6.
Chociaż przyznacie, przyzwyczailiśmy się do innego podziału na Polskę wschodnią i zachodnią.
Polska wciąż podzielona, ale już nie tak dokładnie na pół. Kilka sejmików zostało odbitych, a granica poparcia dla partii politycznych przesunięta na wschód.
Skoro mowa o tej granicy i jej przesunięciu, sprawdźmy reakcję w sztabach zaraz po ogłoszeniu tych wstępnych wyników wyborów i zaczynamy od Koalicji Obywatelskiej, w której
Na pewno niektórzy by powiedzieli. Michał Tokarczyk o sytuacji w Trójmieście po wyborach samorządowych. Bardzo dziękuję. A my teraz przenosimy się na południe Polski, konkretnie do Rzeszowa, bo tam ten poranek przyniósł sensacyjne zmiany na miejscu numer 2. Waldemar Szumny z Prawa i Sprawiedliwości. Okazuje się, że wszedł do drugiej tury wyborów, a nie Jacek Strojny. Łukasz Dubaniewicz się zajmuje tym tematem i pyta, jak to się stało, Łukaszu?
Ależ.
I komentuje dla Państwa z Rzeszowa Łukasz Dubaniewicz. Tam potrzebna będzie dogrywka.
Sporo matematyki, jeśli chodzi o wybory samorządowe. W końcu wyniki i procenty to to, na co liczą wszyscy kandydaci. Oczywiście to jak najwyższe. A więcej o tej wyborczej arytmetyce Michał Stela i jego gość już teraz.
Oczywiście, jeżeli mówicie o tej arytmetyce, to chyba inne słowo tu pasuje.
Ciekawa analiza powyborcza od Michała Steli i jego gościa. Bardzo dziękujemy.
A już teraz na zegarach 9:30, zatem to czas na najnowsze informacje. Mariusz Abramowicz. Todorow, tam potrzebna jest dogrywka. Dziękujemy bardzo, ale jesteśmy także w Katowicach. Tam wszystko już jasne. Anna Wietrzyk w stolicy województwa śląskiego, a mówię, że wszystko jasne, bo Marcin Krupa wygrywa w pierwszej turze i są już oficjalne wyniki Państwowej Komisji Wyborczej. 62,4% dla Marcina Krupy. Aniu, czy to oznacza, że prezydent, który zostaje na kolejną kadencję, już rozpoczął pracę, pojawił się w urzędzie, dziękuję wyborcom?
Agnieszka Witkowicz-Matolicz z siedziby Państwowej Komisji Wyborczej, gdzie już niebawem o 10:00 no to najnowsze spotkanie z przedstawicielami PKW i najnowsze informacje.
I o tym już oczywiście w rytmie dnia Małgorzata Świtała Państwa zaprasza, czeka już na Państwa w studiu przy Ostrobramskiej.
Wszystko się zgadza.
Małgorzata Świtała gotowa, a my chcemy Państwu bardzo podziękować za ten wspólny poranek, czyli program Polska wybrała specjalne wydanie Nowego Dnia z Polsat News.
Dziękujemy i dziękujemy w składzie Bartosz Kwiatek I w imieniu Michała Steli, który także Państwu tutaj przedstawiał od samego rana szczegółowe wyniki wyborów samorządowych.
oraz Karolina Soczewka. No i oczywiście proszę zostać z nami, proszę zostać w Polsat News, dlatego że te emocje powyborcze, jeśli chodzi o rywalizację w regionach, w samorządach, nie kończą się w wielu miejscach dogrywki, a za chwilę najnowsze informacje z Państwowej Komisji Wyborczej, no i oczywiście w rytmie dnia Małgorzata Świtała.
Do zobaczenia.